Cześć, dziś postaram się odpowiedzieć na nurtujące Was pytania, wątpliwości, które powstrzymują Was od aplikacji na studia. Nie trzeba studiować 5 dni w tygodniu, czyli nie musisz zostawiać pracy ani swoich dzieci w domu, obowiązków, żeby studiować. Studia są wieczorami, 3 wieczory, albo na przykład 2 dni w tygodniu, 2 dni w weekendy, bądź jeden dzień online, jeden dzień na uczelni. Twój język nie musi być też perfekcyjny. Ludzie mają różny poziom, różny stopień języka angielskiego. Znajdziemy dla Ciebie szkołę. Zarówno jeśli masz słabszy język angielski, jak i bardzo dobry. Dopasujemy też kierunek. Nie musisz mieć matury, żeby aplikować na studia. Jeśli ją masz, to super. Możemy aplikować na przykład na 3-letnie studia, pomijając pierwszy rok zerowy. Jeśli nie masz, możemy aplikować na podstawie tak zwanego doświadczenia zawodowego. Doświadczenie zawodowe to nic innego, tylko praca w ostatnich 2 lub 5 latach w UK. Nie musi być oczywiście to doświadczenie zawodowe zgodne z kierunkiem, na który chcesz aplikować. Dopasujemy Twój poziom języka angielskiego do szkoły, kierunku czy interwiu, które możesz zdać. Także nie martw się, że sobie nie poradzisz. Są szkoły, które wymagają słabszego języka angielskiego, nie mają dużych wymogów. Na interwiu jedynie trzeba napisać esej, czyli takie opowiadanie, na 150 słów. Są uczelnie, na których jest test z czytania i pisania, na przykład na 250 słów esej bądź 500. Są szkoły, gdzie są testy wyboru z matematyki lub angielskiego lub z obu. Są też szkoły, gdzie jest wymagany test języka angielskiego, tak zwany Duolingo, który mówi nam, jaki poziom angielskiego masz. Także przed złożeniem dokumentów na studia możesz taki test zrobić za darmo, żeby się przekonać, jaki masz poziom języka angielskiego. My również przygotowujemy Cię do interwiu, czyli nie martw się, że zostaniesz sam, sama. Wyślemy Ci wszystkie materiały, mamy Zoomy wspierające i mamy rozmowy z pracownikami z działu, którzy zajmują się przygotowywaniem studentów do interwiu. Także będziesz przygotowany, jeśli oczywiście będziesz tego chciał. Jeśli jednak nie uda Ci się przejść interwiu, nie martw się, złożymy dokumenty na inne studia, dobierzemy Ci może troszkę łatwiejsze interwiu i wtedy na pewno zdasz.